Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam Państwa bardzo serdecznie. Magdalena Rutkowska i oczywiście mój kanał Tarot i Magia, Magdalena Rutkowska w energetyce na wtorek 23 sierpnia. I teraz tak, zaczniemy może od numerologii. Jeżeli chodzi o numerologię, ja bym powiedziała, słuchajcie, całkiem dobry dzień. Dlaczego całkiem dobry dzień? Dlatego, że będziemy pod wpływem jedynki, czyli można powiedzieć dobry do zaczynania. Oczywiście ktoś, kto zna się na astrologii, to powie, to ta Rutkowska za głupoty gada, jaki dobry do zaczynania, jak księżyc malejący, zbliżający się do nowiu, bo 27 sierpnia jest nów księżyca, ważny zresztą też nów księżyca w Pannie, może w przyszłości 27 poświęcę więcej czasu temu nowiowi. I teraz tak, więc pomimo, że księżyc ubywa, to myślę, że w takim krótkoterminowym czasie możemy mieć więcej energii, bardziej może nam się chcieć i jeszcze tą jedynkę z całości, słuchajcie, podbija piątka, piątka z dnia. No i też myślę, że wiele osób może albo wracać z podróży, albo myśleć o podróży, albo w przypadku piątka może dać nerwowość. Jestem nerwowa, bo jak to dalej będzie, co to będzie, czy z wszystkim przed nowym rokiem szkolnym zdążę, czy już stres, bo koniec wakacji. Ale mam nadzieję, że aspekty są na tyle dobre i przyjemne, że myślę, że ten stres dopadał tylko nieliczny. No i też pamiętajmy zawsze, że to, co mamy w głowie, jest bardzo ważne i można powiedzieć, od tego zależy też, co się będzie działo. I teraz, kochani, tak, jakie są ważne aspekty planet? Takim bardzo ważnym aspektem planet o piątej